Dzień dobry! Witajcie drodzy widzowie serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym filmie będziecie mogli zobaczyć m.in. to, co moje kury robią poza wybiegiem. Myślę, że temat tego odcinka dość ciekawy i interesujący, więc w takim razie zapraszam Was serdecznie do oglądania tego dzisiejszego filmu. No to tak, moi drodzy, jak widzicie, tutaj mamy wybieg dla moich kur. Jest on oczywiście otwarty, gdyż kury znajdują się już poza wybiegiem. Są wypuszczone na zewnątrz i poza wybiegiem mogą sobie robić dosłownie, co im się żywnie podoba. Oczywiście nie do końca mogą też robić, co im do głowy przyjdzie, bo nie zawsze też gdzieś mogą iść tam, gdzie chcą, ale przeważnie jest tak, że sobie chodzą własnymi, jak ja to mówię, ścieżkami i najlepiej czują się właśnie moje kury poza wybiegiem. Tutaj niektóre kury aktualnie znajdują się w kurniku. Możecie również zauważyć, że w kurniku jest nowa, świeża ściółka, a dokładnie mówiąc słoma. Właśnie niedawno skończyłem sprzątanie w kurniku, wywalałem obornik i pościeliłem słomą, więc kurki są zadowolone. Ja również i jest zupełnie inaczej, gdy jest tak czysto, więc fajnie. Jeszcze tutaj jajeczka będę musiał pozbierać, nawet nie wiem, ile ich jest, ale jak widzicie, w niektórych gniazdach te jajeczka są i dobrze by było, gdyby je posprzątać. No ale dobra, o tym za chwilę. Ale dzisiaj powiem wam właśnie, co moje kury robią poza wybiegiem. Może dla niektórych taki temat filmu jest fajny, ciekawy, trochę inny niż inne tematy. Dla mnie to pomysł jak pomysł. Może już kiedyś nagrywałem taki odcinek na mój kanał. Już nie pamiętam, ale nie zaszkodzi, gdy będę go nagrywał jeszcze raz, czyli dzisiaj. Wybaczcie mi, ale innego pomysłu na dzisiejszy odcinek nie miałem, jedynie taki mi do głowy przyszedł, więc taki realizuję, tym bardziej, że odcinek w środę się nie pojawił, bo nie miałem w ogóle żadnego pomysłu na film, więc bardzo Was przepraszam za brak filmu w środę.
No ale dobra. Moje kury chodzą sobie poza wybiegiem. I co one robią? No jak widzicie, między innymi chodzą, biegają. Tutaj, jak widzicie, niektóre kurki są na kupce żwiru. A dlaczego na kupce żwiru? No dlatego, że w tym żwirze znajdują się takie trochę większe, ale i też malutkie, drobne, różnego rodzaju kamyszki. A kury właśnie zjadają te drobne kamyszki, ponieważ te kamyszki rozdrabniają jakby pokarm na taką papkę i to im umożliwia lepsze trawienie. Poza zjadaniem kamyszków ze żwirku, moje kurki chodzą sobie gdzieniegdzie, skubną sobie zielonej trawki. Jeszcze tej trawy takiej dokładnie zielonej nie ma, jak to bywa wiosną i latem. No ale gdzieniegdzie tej trawki trochę zielonej jest, czy to na podwórku lub na łące. Więc kury, albo zwłaszcza perliczki, skubią sobie tą trawkę. Zwłaszcza perliczki uwielbiają jeść trawkę. Prawda, perliczki? No pewnie, że tak. O, właśnie tutaj mamy taką dość sporą łąkę. I tutaj już zaczyna się taka bardziej zielona trawka niż tam widzieliście wcześniej, co wam pokazywałem. I tutaj też kurki oraz perliczki sobie wychodzą do pewnego momentu i skubią tyle trawki, ile im się należy, ile one tego chcą. Mało tego, oprócz tego, że sobie mogą chodzić tam trochę po podwórku, trochę tutaj po łące, no to jeszcze sobie chodzą tutaj w okolicach obornika i bezpośrednio po oborniku. Teraz aktualnie nie ma tutaj żadnych kur na oborniku, ale czasami tutaj przebywają, może nawet nie czasami, ale dość często, tylko w tym momencie ich tutaj nie ma. I jak na złość nie chcą przyjść, ale Dzisiaj już obornik był przez nie tutaj opanowany, zanim nagrywałem ten filmik. I co one robią tutaj na tym wybiegu? No między innymi drapią w tym oborniku, szukają ziarn zbóż, bo te ziarna zbóż zdarzają się w tym oborniku, między innymi ziarna owsa czy ziarna pszenicy, i szukają jakichś dżdżownic i różnych robaczków w tym oborniku, które też się jak najbardziej zdarzają. No i mają przynajmniej zajęcie, ponieważ drapią sobie w tym oborniku. To jest dla nich taka frajda i przyjemność. No i jak widzicie, tutaj w okolicach obornika też mają duże pole do popisu, żeby w różnych miejscach drapać. Między innymi tutaj, zobaczcie, mamy taką powierzchnię, gdzie jest trochę takich jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, chwastów, nie chwastów, trochę liści, więc mogą to przedrapać. Tutaj też mogą sobie wyjść na pole sąsiada. Tutaj jest też zasiane już zboże, więc sobie tego zboża też troszeczkę poskubią, podrapią, ale to rzadko się zdarza, żeby w tym zbożu u sąsiada drapały. Tutaj też, jak widzicie, mam belę słomy i w okolicach tych bel słomy również czasami drapią, bo jest słoma i kury uwielbiają drapać w słomie czy tam na oborniku. Moje kury również często też wybierają się na spacery poza wybieg. Znaczy inaczej. Moje kury wybierają się czasami na spacery za wybieg, czyli tutaj. I drapią sobie między innymi tutaj w tym rowie. O ile to można jeszcze nazwać rowem, bo no, ten rów wygląda jak wygląda, ale to już mniejsza z tym. No ale kury mają przynajmniej tutaj radochę, bo jak widzicie, o, tu znać ślady drapania przez kury. Dzisiaj już tutaj jak najbardziej były. O, zobaczcie, tutaj również jest wydrapane przez kury. Tu jest też spora ilość liści. Są też takie drzewa i mniejsze drzewka, więc one sobie tutaj jak najbardziej chodzą, drapią Jedzą jakieś robaczki, dżdżownice i inne tego typu. O, tutaj też jest wydrapane przez te kury. Tutaj, więc naprawdę mają co tutaj robić. Tutaj jest właśnie to pole, które wam przed chwilą tam z dalszej odległości pokazywałem. I one przeważnie, łącznie z perliczkami, chodzą sobie tutaj przy brzegu tego pola. Nie chodzą gdzieś tutaj daleko, jedynie tutaj się tak w taką odległość zapuszczają. <laughs> No i co? O właśnie, tutaj widzimy dwie kurki i jednego koguta. Tutaj też leży takie ziarno owsa, więc tutaj sobie dziobią też te kurki, te ziarna zbóż. O, tutaj też widzimy kolejnego koguta i jedną kurkę. I widzicie, kurka drapie. Wystarczyło dosłownie chwilę poczekać, a już same kury przyszły na obornik. Więc teraz zobaczcie sami z bliska, jak to wygląda i co tutaj kura robi. Więc to, co przed chwilą powiedziałem na temat tego, co kury robią na oborniku, to teraz widzicie to na żywo właśnie tutaj, w tym momencie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj już się taka większa grupka tych kurek zrobiła. No i dodam tutaj jeszcze na temat tego odcinka, że gdy pogoda dość nie sprzyja, bo na przykład pada śnieg, jest deszcz, lub wieje mocniejszy wiatr, to moje kury, gdy znajdują się poza wybiegiem, są wypuszczone poza wybieg, no to one chowają się tutaj pod tą przyczepkę. Mają tutaj tak jakby schronienie i tam czasami sobie przysypiają. Dzisiaj akurat mamy taką pogodę, że raz pada, raz nie pada. No teraz wyszło zza chmur piękne słoneczko, więc jest bardzo fajnie, ale dość niedawno też przez chwilę padał drobny deszczyk i tak jest praktycznie od rana.
Moim kurom to tylko przeszkadza przez chwilę, a gdy już deszcz się uspokoi, przestanie padać, no to już z powrotem wychodzą i robią dalej to, co chcą robić. No a tak, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Sam nie wiem, bo moje kury i perliczki chodzą sobie, tak jak powiedziałem, tam, gdzie same chcą i robią to też, co chcą. Więc podsumowując, dziobią sobie trawkę, chodzą tutaj po żwirku, połykają te drobne kamyszki, chodzą na obornik, drapią w tym oborniku, też chodzą na ogród i tam też skubią sobie trawkę i drapią, więc naprawdę mnóstwo tutaj robią te moje kury, łącznie z perliczkami. No i co? Ja już na dzisiaj będę kończył ten odcinek. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. A my widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. No i na koniec tego jeszcze filmu chciałbym Was serdecznie zaprosić w wolnej chwili na kanał jednego z moich kolegów. Jego kanał nazywa się, o ile się nie mylę, Agro Team. Link do tego kanału będziecie mogli znaleźć w opisie tego filmu. No a na dziś już kończę. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.